Witajcie kochani w pierwszym takim foodbookowym filmiku na moim kanale. Mam nadzieję, że mi to jakoś dobrze wyjdzie, a Wy zainspirujecie się tymi moimi pomysłami. Są to dania takie proste, po prostu coś tam gotowałam, pomyślałam, a wyciągnę kamerę, nagram, no i powstał taki foodbook. Pierwsze danie, które dla Was nagrałam, było nagrywane, jak widzicie, w tłusty czwartek, kiedy robiłam faworki. I tak sobie pomyślałam, a wstawię tutaj, chociaż to już dawno temu było, bo dlaczego faworki mamy jeść tylko i wyłącznie na tłusty czwartek? Ja ostatnio wpadłam na taki genialny pomysł, żeby te faworki zrobić bardziej wytrawnie i zamiast cukrem pudrem, to posypać jakimiś przyprawami. Powiem Wam, że takie same bez cukru pudru bardzo mi smakowały, chrupią, więc mogą śmiało zastąpić jakieś chipsy czy inne właśnie chrupiące, a niezdrowe przekąski. Ja nigdy wcześniej nie piekłam faworków, to były moje pierwsze w życiu, tak, możecie mi nie wierzyć, ale wyszły przepyszne, tak jak widzicie, chrupiące, złociste. Wcześniej zawsze od kogoś dostawałam albo kupowałam gotowe, dlatego nie było sensu się z tym bawić. I kolejne danie są to placuszki bananowo-jogurtowe z jabłkami. Banan pokrojony w plasterki. Tu miałam takie dwa jogurty, więc postanowiłam je zużyć. Dwa jajka. Tutaj jabłka starte na grubych oczkach. Użyłam mąki pszennej i mąki owsianej. Z lekką przewagą właśnie na mąkę owsianą. Wszystko dokładnie razem mieszamy. Nie dodajemy cukru, bo banany są wystarczająco słodkie. I smażymy z obu stron na złoty kolor. Kolejne danie to akurat przygotowywałam sobie sałatkę do pracy w moim lunchboxie. Na dno rukola, później sos kanapkowy typu, później ser kanapkowy typu feta, buraki i orzechy włoskie. I tutaj dodajecie połowę, sok z połowy cytryny. Tutaj się wdarł błąd, zamiast z jednej drugiej to tam sama jedynka została. Kolejne danie jest to pieczona pierś z kurczaka, taka wcześniej zamarynowana w przyprawach w oliwie z warzywami. Warzywa, jakie użyłam, to czerwona papryka, cukinia, marchewka, buraki oraz brokuł, no i oczywiście ziemniaki. I to wszystko piekłam razem na termoobiegu na dwóch blaszkach, bo na jednej mi się nie zmieściło. No tutaj już ułożyłam ziemniaki z piersią i na kolejnej blaszce będzie reszta warzyw.
Tutaj nie pokazałam, ale te ziemniaki i te warzywa skropiłam oliwą i posypałam przyprawami. Tutaj buraczki zostały mi z dnia poprzedniego z sałatki, dlatego postanowiłam je zużyć. U mnie zawsze tak się tworzą przepisy, że patrzę do lodówki, co mi zostało. Jedzenie się nie marnuje, można z nich przygotować jakąś inną potrawę. Makaron w sosie pieczarkowym z brokułem. Tutaj kroję te brązowe pieczarki, które są bardzo dobre, takie mięsiste. Użyłam czerwonej cebuli, ale następnym razem tylko i wyłącznie białej użyję, ponieważ ta czerwona coś mi w niej nie pasowało, coś mi kolorystycznie, tak to danie niezbyt estetycznie wyglądało. Także zdecydowanie lepsza będzie tutaj tylko i wyłącznie biała cebula. A białej, jak widzieliście, został mi tylko mały kawałeczek, także też ją tutaj zużyłam. Wszystko razem ładnie się podsmaża. Dodajemy brokuły, zalałam gorącą wodą. I to razem dusimy, gotuję makaron. Obficie posypałam zieloną pietruszką. U mnie zawsze jest dużo zieleniny. I tutaj upiekłam pierwszy raz orkiszowe bułeczki. Tak postanowiłam Wam pokazać. No i wyszły naprawdę pyszne, w środku mięciutkie, a skórka była chrupiąca i posypałam to czarnuszką. Był też domowy barszczyk z uszkami. Naleśniki z serem i owocami. To jest jedno z moich ulubionych, wręcz ukochanych od dziecka dań. Uwielbiam. I zawsze robię także dwie szklanki mąki, dwie szklanki, znaczy jedna szklanka wody, jedna szklanka mleka. Później jak ciasto jest za gęste, to zawsze dolewam tylko i wyłącznie wodę mineralną i gazowaną. I tutaj napowietrzam taką ręczną trzepaczką, nie mikserem, wtedy są najlepsze. Farsz do naleśników, ser, trochę cukru pudru oraz jogurt naturalny. I tak prezentuje się gotowe, naprawdę przepyszne danie.
Owsianka, jedno z moich ulubionych śniadań. Zawsze ją jem wtedy, kiedy mam dzień wolny. Celebruję go tak, zaczynam go od owsianki, ewentualnie od placuszków bananowych. A tym razem zrobiłam owsiankę taką, można powiedzieć, tiramisu. I tutaj użyłam truskawek z kompotu, bo nie miałam innych owoców. A fajnie jest tą owsiankę tak przygotować na przykład z mrożonymi owocami albo z takimi jakimiś sezonowymi. Na wierzch skyr waniliowy to był. No i posypałam kakao. Tak jak widzicie, owsianeczka naprawdę smakowała wyśmienicie. Spaghetti to jest jedno z moich ulubionych też dań. Zalicza się do takich najlepszych dań, które też dość często gotuję. Czasami z mięsem, czasami bez. Tu była wersja typowo bezmięsna, z żółtym serem. I tutaj za chwilę zobaczycie ser tak właśnie, tak nierówno utarty. A to dlatego, że nie miałam sera w kostce, nie miałam też mozzarelli, tylko taki ser w plastrach, więc jakoś sobie tam poradziłam, żeby go utrzeć na tarce. No i wyszło jak wyszło, ale smakowało dobrze. Była też fasolka po bretońsku, którą też wszyscy bardzo lubimy. Oczywiście pietruszka. Pietruszka albo koperek muszą być wszędzie. Omlet. Bardzo lubię omlety. Czy to na śniadanie, czy to na kolację, na słodko, wytrawnie. Czasami nawet robię omleta na obiad. Jak przyjdę z pracy, jestem bardzo zmęczona, nie mam czasu, żeby coś ciepłego zjeść, to robię właśnie omleta, czasem nawet jakiegoś takiego z mięsem. Mam jakiegoś kurczaka gotowanego, to też trochę podsmażam. Tym razem była cebula, papryka czerwona oraz pomidor, jajka, pieprz, sól oraz bazylia, bo wszędzie tam gdzie są pomidory, tam musi być bazylia. I tutaj nie dodawałam już żadnej mąki, nic. To był taki akurat na kolację omlet. Taki na lekko, delikatny, same jajka i warzywa.
Tutaj, jak widzicie, jeszcze dałam na wierzch szpinak. I to jest moja ulubiona przekąska. Polecam wszystkim tym, którzy nie chcą albo nie mogą jeść słodyczy. Jabłko, cynamon oraz masło orzechowe. Naprawdę przepyszna przekąska. Dziękuję Wam, kochani, za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik przypadł Wam do gustu. Jeżeli chcecie więcej takich na moim kanale, dajcie znać w komentarzach. I do zobaczenia do kolejnego filmiku.